Cześć, z tej strony Maras i witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku z MA Packu. Jak widzicie, z naszego jajka wyszedł struś. Cześć, panie strusiu. Ogólnie impreza, tak, żelazo, bo zabezpieczałem drzwi. Jeju, ptaszek, będzie maraszynko. No. No masz. Yeah! Maraszynko. Welcome. Kolejny powrót Maraszynki. Cześć. Ogólnie tak, mój ptaku. Zostań sobie tutaj. Wkurzacie mnie NPC-ty. Oczywiście musiał skakować. No, idziemy spać. Ogólnie, co ja bym chciał zrobić w tym odcinku? Nie wiem nawet. No, ale fajnie byłoby, gdybym poszedł do cave'ów, bo wszystko ładnie, pięknie jest, ale nie mamy zbyt dużo surowców, jeżeli chodzi o węgiel i jeżeli chodzi o. Kurczę, nie wziąłem niczego, żeby się podsadzać. Genius! Tak, teraz drobne lagi, bo oczywiście mój komputerek. Ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, no. Kurde, staram się robić dla was wszystko jak najlepsze, no ale no taki mam komputer, a nie inny. Proszę wybaczcie mi. <laughs> Dobra. O, no, tak. I wam w oko nie wychodźcie. Dobra, mamy żelazo. Tyle to się zbierze później. Mój ptak tam jest. Tak, a jeszcze spadł. <laughs> Aha. Dobra. Gdzie by tu... A nie, pójdę zobaczyć, co tam jest z tą lawą grane. Bo jak... Slime, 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 tururururum, slime, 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 tururururum, slime, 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 tururururu, slime, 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 turururu, creeper. O, koteczek. Cześć, kotek. To jest ogólnie trochę... Ale coś tu fapie. A to on. Widzę cave'y, coś tego mamy tu, ładnie. Siemanko. Ła. Du, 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 du. Pół. Ja, będą slime bole, przydadzą mi się, żeby zrobić sticky piston.
I ogólnie tak, mieliśmy pójść do cave'ów, ja się boję cave'ów, ale bardzo naprawdę. A nie, już myślałem, że pochodni nie ma. Nie, idziemy. Szkielet. Na chwilkę wyjdziemy. Pójdę, obadam. Pójdziemy, obadamy tamtą lawę. <laughs> Zobacz. Wychodzimy, szybko, szybko. Bo ja. Jak ja mogłem tu wpaść? A mówię, idę, nie, a czekajcie chwilę, coś sprawdzę. Dobra, nie, jest gites. Idę, nie? I jak sobie myślę, mówię, kurde, żebym ja tu nigdzie nie wpadł. Mówię, nie wpadnę, nie wpadnę. Dup, idę, puf, wpadłem. Widzę, że jakaś sieć tutaj cave'ów chyba się robi. Nie lubię się zagłębiać w takie cave'y. Nienawidzę wręcz. Się tam boję. Boję się i to jak nie wiem, ja się boję tam być na czystym Minecrafcie. A co dopiero mam... Ale węgle. Nie! Uhu! Nie! WD. Nie, nie wyszło mi. Fuck. Cio. Jakby tu zrobić, żeby przed tamtym uciec? A ucieknijmy. Tak po prostu. Goni mnie, nie goni. Ja tam pójdę zaraz jego stylem. Tylko HP, poproszę HP. Ja będę miał, bo nagrywam 3 odcinki pod rząd. <laughs> Dlaczego? Bo ogólnie wiecie, to jest takie coś, że no, chcę kosa. Bo jest tak, no mam ochotę pograć, bo dawno już czegoś, wiecie, no nie było na kanale, nie, tam kumple też mówią, Maras, gdzie jest odcinek i w ogóle, mówię, spokojnie, ja to nagram, nie, i tak się ogólnie zbierałem cały wczoraj się cały dzień zbierałem i nic nie nagrałem, ale no jakoś nie wiem, jakoś tak mi wyszło, no, że nic nie nagrałem. No to dzisiaj akurat mówię, nie ma co, jeszcze tam z kumplem gadałem na Skype'ie, kumpel mówi, Maras, idź to nagraj. Mówię, no dobra, to idę. Powiedziałem, że ZW, no znaczy się nie powiedziałem, że idę nagrywać, oni sądzą, że jestem ZW i że coś tam robię. Tak naprawdę nagrywam. No, ale mówię, dobra, pójdę sobie nagram to. Dobra. A mi HP styrą, chłopok. I mówię, pójdę sobie to nagram. No to poszedłem, nagrywam sobie od razu 3 odcinki pod rząd, bo to jest właśnie najlepsze rozwiązanie, bo bez sensu, wiecie, jest nagrywać po jednym odcinku. Bo no dzisiaj mam ochotę na nagrywanie, jutro już na przykład nie mam i później będą problemy, gdzie są odcinki. Nie?
Tak więc najlepsze rozwiązanie to jest nagrywać 3 pod rząd. 3 lub więcej, nie? To ostatnio nagrałem sobie na przykład 2 pod rząd. I później wy będziecie mnie wyzywali, dlaczego. O, króliczek. Lawa. Tak sobie po prostu spływa. Przypadek? Nie sądzę. Tam był węgiel. Chodźmy po ten węgiel. Odcinek nazwę Zbieranie surowców. Tak bardzo kreatywne to jest. O, lawa. Ogólnie mało co korzystam z tej minimapki, jeżeli chodzi o... Tak, ściny. Czekajmy chwilkę, niech się teren ogarnie. No przez te duże drzewa. Co jest mój ptaku? Kocie! Wyjdź. No wyjdź! To jest mój ptak, nie twój. Kup sobie swojego. No. I mówiłem o czymś i zapomniałem. A, o, lawa, przypadek, nie sądzę. No właśnie. Tygrys. Dwa tygrysy! Gdzieś tutaj był ten węgiel. Chyba tam, przy tych cave'ach. Tururu. Tam też jest węgiel, ale nie, ja tu. Tu jest ten cave. Tak. No cave. Takie wiecie, w cudzysłowie cave, nie? No zawsze jest coś, nie? Węgla Ile węgla? Myślałem już, że coś mi tu wybuchło. Aha. Zombie. No zanim tu pewnie do mnie dojdzie, to się spali. Albo nawet nie wyjdzie. <laughs> Słyszę gdzieś te nietoperze. Wykopmy sobie węgiel. Węgiel się przyda. Ogólnie, kurde. Najpierw będzie trzeba pochodzić po tych strukturach, albo pozbierać żelazo jakoś tak, nie wiem, bardziej z powierzchni, albo się wkopać i po prostu jechać i zbierać, omijać cave'y oczywiście, bo ja się boję. I pozbieramy tego żelaza i będzie git. Albo nie wiem. Znaczy się, nie wiem, zamyśliłem się i zapomniałem, co powiedzieć. Nie, zbieramy surowce, robimy sobie jakieś EQ żelazne na razie. Później z tym EQ żelaznym. O, woda. Jakiś ukryty cave, coś. Ha. I później z tym żelaznym EQ pójdziemy sobie do cave'ów na diaksy, albo na jakąś wyprawę do jakiegoś dungeonu na diaksy. Ale trzeba byłoby znaleźć obsydian. Gdzieś tu słyszę lawę. Proszę bardzo, będziemy mieli obsydian, bo jest lawa, jest woda, no właśnie, sobie zrobimy. Jaki problem. I będzie git. I zrobimy sobie enchant table. To już w następnym odcinku. Tak yeah. Tak ja. Chciałem powiedzieć tak jest i fuck yeah i wyszło tak yeah. Nie no, spoko.
Idziemy, wykopiemy węgiel. No i to będzie na tyle w tym odcinku. Kolejny taki odcineczek, wiecie, taki bardziej chilloutowy, nic takiego wielkiego się tutaj nie działo, aczkolwiek pogadałem, poopowiadałem, co jest grane i w ogóle. Ciekawi mnie, kiedy w ogóle wybuduję sobie ten domek. Dobra. Idź, biegaj, żyj wolnością, mój ptaku. Ogólnie ludzie prosiliście mnie o seeda mapki. Wybadaj tam. DWD. Nie, to jest tak. Agencie DWD, prosimy. Zginął. <laughs> Chciałem powiedzieć, agencie DWD, prosimy zameldować nam, znaczy się zdać raport, czy teren jest czysty. On by powiedział, tak jest czysty, wbijamy, a tu dub zombie. Ale niestety nie przeżył tej wyprawy, tak mi go kuni. Brązowej kuni Rafał. Dobra. Bierzemy, bierzemy. Węgiel, robi się już ciemno, zaraz idziemy oczywiście do domku. A ogólnie jak fajnie te odcinki pasują, takie wiecie, 15-minutowe, nie robię dłuższych. Dlaczego? Bo nie wiem, bo mi się samemu ogląda się najlepiej takie odcinki 15-minutowe. Jeżeli są dłuższe... Gdzieś słyszę Endermana. Jeżeli te odcinki są dłuższe niż te, załóżmy no 15 minut. What the Słyszę zombiaka. Uciekamy! Uciekamy, uciekamy. O, węgiel. No, jeżeli, tak jak mówiłem, jeżeli odcinki są dłuższe niż te 15 minut, no do 20, to jeżeli odcinek ma do 20 minut, ja go oglądam za jednym razem. A jeżeli są dłuższe, nie wiem, po pół godziny, to ich na jeden raz nie oglądam, oglądam je na dwa razy. No nie za bardzo mi się to podoba. Dlatego ja wam robię 15-minutowe. Skoro możecie oglądać dłuższe, czyli tam pół godziny i tak dalej, no to tak samo możecie obejrzeć odcinek 15-minutowy. Jeszcze wiecie, no 15 minut to będzie tak, znaczy się czas będę dobierał w zależności od zapotrzebowania, czyli tego, co będzie w tym odcinku. Aha, dobra. Tu macie imprezę, trzeba do was inaczej wbić. Siemanko, siemanko. Zniszczmy to żelazo, nam tu będą za chwilę wybijać. Kobel. Jaka ekipa! Co za zgromadzenie tu jest. Dobra. Zjedzmy. Zadygał mi jabłko, frajer. Jaki z niego struś. Kurde, struś cygan. Ja pierdzielę. Ja chcę zjeść jabłko, naszedł mi na kursor i... Kurde. Frajer. Dobra.
Tak więc skończymy z tego samego punktu co kiedyś. Tak, patrzcie się bardzo na mnie. I mam nadzieję, że ten odcineczek również się wam spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie go skomentować i tam, no, ocenić. Tak. Tak więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć moje ziomeczki. Ewoluował! Jeny dorosły struś, ostrych! Porozumiewam się z nim. <laughs> Dobra, trzymajcie się, cześć.